Witajcie w ogrodzie u babci. Dalie to kwiaty lata i jesieni i pięknie wyglądają, zwłaszcza przy takiej pogodzie, jaka jest dzisiaj. Na niebie jest mało chmur, wieje niewielki wiatr i jest ciepło. Dalie są u mnie od ponad 10 lat i dla nich powstała jedna długa rabata, najdłuższa ze wszystkich. Przez kilka sezonów kwitło tutaj ponad 30 dorodnych roślin, ale postanowiłam to zmienić i zaraz Wam opowiem dlaczego. Tworząc kilka lat temu rabatę długości 15 metrów, byłam bardzo szczęśliwa, że mogę mieć na niej aż 25 różnych odmian dalii, które kupowałam, ale też dostałam od koleżanek. Z czasem okazało się, że w tym miejscu może być ich jeszcze więcej, więc dodawałam i dodawałam wciąż nowe odmiany. I tak kwitło tutaj aż 36 pięknych okazów. Dalie wymagają zasobnego i wilgotnego podłoża, by kwitły obficie przez cały sezon. Stworzyłam więc im takie warunki i dzięki temu wszystkie karpy rozrastały się co roku przepięknie. Ostatecznie rok temu okazało się, że są już za duże i że wymagają odmłodzenia, bo nie mieściły się już na tej rabacie. Jesienią przy wykopywaniu podzieliłam więc karpy na mniejsze oraz zostawiłam tylko takie odmiany, które mają duże kwiaty. Zrezygnowałam przy tym z dalii w kolorze żółtym, co mocno zredukowało ilość moich sadzonek. Nie wiem, czy wiecie, że żółty kolor w daliach jest bardzo intensywny i że przysłania wszystko wokół siebie. A ja chciałam mieć kolekcję stonowanych barw w ogrodzie, więc postanowiłam, że będę miała tylko dalie w kolorze białym, fioletowym, bordowym i pomarańczowym. I właśnie teraz tak mam. To jest odmiana talerzowa, podarowana przez koleżankę, ponieważ moja własna nie wzeszła w tym sezonie. A ona dzieliła swoje większe karpy, więc przekazała mi jedną część i w ten sposób kwitnie i u mnie ta biała, piękna odmiana. Nazwy tej odmiany nie znam, ale ma duże, dwukolorowe kwiaty z nieco słonecznym odcieniem w środku. Wygląda fantastycznie.
To jest moja najstarsza odmiana, którą bardzo lubię, bo zwykle kwitła niesamowicie, ale w tym roku, ponieważ ma małe karpy, to już niestety kwiatów jest zdecydowanie mniej. Ale jest to dla mnie lekcją, że można odmładzać dalie, ale nie aż tak radykalnie, jak ja to zrobiłam jesienią. A to odmiana kaktusowa w odcieniach amarantu. Wygląda fantastycznie, zwłaszcza gdy kwiatów jest bardzo dużo. Natomiast teraz jest tylko jeden, więc zachwycam się nim szczególnie, bo pamiętam, ile tutaj kwiatów było rok temu. Ta odmiana jest bardzo szczególna, bo kwiaty ma dużo większe niż dłoń i szybko rośnie od początku sezonu, dlatego mam ją w swojej kolekcji. Ten fioletowy kolor bardzo lubię, a jest to odmiana talerzowa, która dopiero niestety teraz wypuściła pierwszy kwiat, więc może jeszcze pokażą się kolejne, bo do pierwszego mrozu mamy jeszcze sporo czasu. A tę odmianę bardzo lubię za dwukolorowy zestaw odcieni, które za każdym razem są jakby nieco inne. Jest to odmiana, która szybko rośnie i kwiatów tłoczy dużą ilość. I oczywiście im szybciej obcinam, tym szybciej pokazują się nowe, lecz czasami aż żal obcinać te małe okazy. Podobnie jak ta odmiana w kolorze bordeaux, który miejscami przechodzi w czarne odcienie. Jest to odmiana, która kwitnie najlepiej ze wszystkich w tym roku, co mnie bardzo cieszy, bo rekompensuje mi to wszystkie inne moje niepowodzenia. I to już wszystkie moje 8 odmian, na których się zatrzymam. Innych dalii nie chcę już mieć, a to dlatego, że zmienia się klimat na dużo cieplejszy i suchy. Widzę to właśnie po daliach, które mimo podlewania i nawożenia przez cały sezon nie kwitły aż tak obficie jak w poprzednich latach, co raczej się już nie zmieni. Ta rabata daliowa jest w słońcu, bo mój ogród cały jest słoneczny. W takich miejscach dalie rosną najlepiej i słońce u mnie je oświetla od świtu do późnego popołudnia, więc wieczorami podlewałam je obficie oraz zasilałam co 3 tygodnie, z uwagi właśnie na te małe karpy. Jednak było to zdecydowanie za mało, by kwitły tak, jak to było przez kilka ostatnich lat. Wyciągając więc wnioski z tego sezonu, już teraz we wrześniu zaczęłam wprowadzać zmiany na rabacie. I zaczęłam od tego, że na obrzeżu wymieniłam kocimiętki. Posadziłam niską odmianę zamiast takiej, którą miałam już od dawna w ogrodzie, a która rozrastała się bardzo szybko i zajmowała dużą część rabaty, wychodząc na trawnik.
A w miejsce już usuniętych kilku dalii posadziłam niską odmianę rozplenic japońskich w odmianie Hameln. Jest to odmiana rosnąca niżej niż takie typowe rozplenice, ale kwitnąca równie bujnie i pięknie, tak jak ja to lubię. I wygląda ciekawie już od połowy lata, kiedy to pokazują się ich piękne, miękkie szczotki, czyli kwiatostany. Jest już tutaj hibiskus bylinowy, który znalazł się tutaj całkiem niedawno, więc jeszcze się ukorzenia, ale już kwitł pięknie. Kwiaty ma większe niż dłoń, co jest fantastycznym widokiem, a do tego jest to bylina, której nie trzeba wykopywać jesienią, więc jest przy niej dużo mniej pracy niż przy daliach i kłopotu mniej z przechowywaniem od jesieni do wiosny. Posadziłam tutaj także kilka jeżówek purpurowych, które rozsiewają się same. Przyniosłam je z rabaty z różami i liczę na to, że jeszcze w tym sezonie zakwitną, bo pomimo przesadzenia widzę, że mogą wkrótce zakwitnąć. A jeśli tak się stanie, to z całą pewnością się rozsieją i będę miała w tym miejscu duży zbiór różowego koloru od wiosny. Dosadziłam też w tym miejscu nową jeżówkę, którą dostałam ostatnio w prezencie od Gosi, która pokazuje swój ciekawy ogród na kanale Ogród u Gosi. A ja już czekam na to, aby ta jeżówka zakwitła, bo tak się może zdarzyć dzięki ciepłej i długiej jesieni. Aby przez kolejny sezon było w tym miejscu kolorowo i ciekawie, to dosadzę kilka czosnków ozdobnych w odmianie Gladiator. Mam już kilkanaście ważnych cebul czekających na posadzenie, bo u mnie pięknie się już rozmnożyły tej wiosny. Ale posadzę je dopiero wtedy, kiedy dalie przykwitną, by to miejsce przekopać i zasilić obornikiem, bo czosnki potrzebują dobrego nawozu i bardzo zasobnego podłoża, by miały duże fioletowe głowy w czasie kwitnienia. A wiem to świetnie, ponieważ kiedy o tym zapomniałam i nie dałam im nawozu, to już takimi okazami niestety nie były. Więc teraz już nie zapominam o tym i dam obornik granulowany i przekopię podłoże wraz z nim. Całkowicie to z dalii nie zrezygnuję, ponieważ bardzo mi się te kwiaty podobają, gdyż kwitną od lata do późnej jesieni. Ale też przyzwyczaiłam się, że je mam i że je wykopuję jesienią, a wiosną ponownie sadzę, co jest wielką przyjemnością dla mnie, bo można mieć nową kompozycję w ogrodzie, sadząc je w całkiem innym zestawie. A czy wy ulubicie dalie? Macie u siebie? Czy powiększacie kolekcję, czy też odwrotnie, zmniejszacie ją? Bo ja teraz zmniejszam, ale nigdy nic nie wiadomo, bo może być odwrotnie za rok, bo przecież to są cudowne rośliny, których jest coraz więcej odmian, a każda wspaniała i piękna.
Dziękuję za dużo łapek w górze i każdą subskrypcję. Życzę Wam ładnej pogody i miłej pracy w ogrodzie. Zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam!